Cześć, na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek z nowych nabytków. I nowymi nabytkami są gęsi Landes. Gęsi, no już są trochę u mnie czasu. Już są, mam je od połowy marca. 6 sztuk. Również do tych gęsi, bo w gratisie dostałem dwie kaczki. Właśnie takie kaczuchy białe. I to są prawdopodobnie albo to są kaczogęsi, czyli tak zwane mulardy, albo pekiny. Tylko właśnie nie wiem, co to jest. Fajnie było, jakby to były pekiny właśnie i kaczuszki, bo zmieszałbym sobie ze swoim kaczorem. No, co mogę powiedzieć? Gęsi zostaną do hodowli. Najlepiej, aby były wszystkie trzy były pary. Trzy gąski, trzy gąsiory. Są trochę płochliwe. No jak je przywiozłem, no to miały, no pewnie na pewno miały kilka, no nie wiem, czy miały nawet kilka dni. Ale bardzo fajnie, że są. Co dostałem? Dostałem trawę. Bo zielonka też jest ważna. Zboże, no pszenicę. No i śrutę. No i bardzo dobrze sobie radzą. Także myślę, że w następnym roku już by coś było. Także jakby już były w następnym roku gąski małe, no to było fajnie, super. Bo hodowla by się powiększyła. Właśnie moglibyście mi napisać, jakie to są, czy to są kaczogęsi, czy pekiny, bo kaczogęsi już miałem, nieraz miałem. Ale właśnie nie wiem. No ciekawe, czy to będzie. Ale właśnie nie wiem, czy to nie są pekiny zwykłe, bo kojarzy mi się, że kaczogęsi miały właśnie taką kropkę na głowie czarną. Także nie wiem właśnie. No jak dorosną, to się zobaczy. No to już na tyle w tym odcinku. Już nie będę, tylko pokażę jeszcze trochę te gęsi. Dobra, nie będę je stresował. O, widzicie, jak chodzą stadem. No to już na tyle w tym odcinku. I chciałbym was również zaprosić na kanał Killer Hodowca. Jest to Jest to kanał mojego kolegi. Nagrywa o królikach, także zapraszam. Wrzucił już dwa filmy. Także kto się interesuje królikami, zapraszam serdecznie na jego kanał. Link do jego kanału będzie w opisie, także myślę, że wpadniecie. No i to już na tyle w tym odcinku. Dzisiaj chciałem jeszcze wrzucić odcinek z po prostu leków naturalnych, sztucznych, bo jest trochę piskląt już. Nawet mogę powiedzieć, że Brahma jest kwoką i coś ma pod sobą, także no. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.